Witajcie, moi drodzy, dzisiaj przychodzę do was troszeczkę z czymś innym. Der Bruderkrieg. I powiem wam szczerze, że jest to naprawdę, bez żartów, najlepsza modyfikacja, w jaką ostatnimi czasy grałem. Tutaj mamy nawet napisane, jaki jest content w tym modzie aktualnie, jakie są grywalne państwa. Tak wygląda ta modyfikacja na workshopie. Der Bruderkrieg an Austrian Victory. To chyba sobie bez problemu znajdziecie, jeżeli będziecie chcieli teraz zagrać sami. Dlaczego urzekł mnie ten mod? Ponieważ wszystkie państwa, które mają content, mają specjalnie osobne mechaniki. A wam przypominam, że jeżeli chcecie więcej contentu z Hearts of Iron cztery, to żebyście zostawili lajka pod tym filmem, będzie mi bardzo miło. Mechaniki, o których wspomnę teraz, to tak. Faction Management Interface. Wiecie, że możemy wybrać sobie tutaj państwo, w zależności, które chcemy. Jeżeli chodzi o equipment, co mają robić, co mają przydzielać. Chodzi tutaj o frakcje bądź marionetki. Wybieramy sobie tutaj na przykład Włochy i każemy im zrobić jakąś rzecz typu powiedzmy Garrison Duty, czyli A I będzie garnizonowało głównie nasze sojusznicze terytoria. Trenowanie jednostek, naval strike'i, air raidy, civilian construction, military construction. Powiem wam tak szczerze, piękna modyfikacja i tego mi brakuje w Hearts of Iron. Chciałbym, żeby to, to oczywiście Italian Revolutionary Consulate, ale tego mi brakuje w Hoju. Mam nadzieję, że kiedyś to wyjdzie z D L C-kiem. Drugą rzeczą, moi drodzy, jest shortcut. Jeżeli wykonamy pewne misje dla naszego kraju, będziemy mogli uruchomić boosty, które będziemy mogli czasowo posiadać na swoim państwie. Każde z tych państw ma coś takiego. A to jest dopiero początek. A na eneba kropka com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. Osobne decyzje na Prusach możemy, moi drodzy, zrobić wojna, która kończy wszystkie wojny i zjednoczenie Niemiec. Do tego będziemy oczywiście dążyć. Pokażę wam teraz Rosję. Swoją drogą dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć z niej odcinek. Jeżeli wybierzemy sobie tutaj rzeczy w wyborach, to później mamy mechaniki, moi drodzy, wyborów, elekcje i tak dalej, wybory. Jeżeli mamy odpowiednio dużo siły politycznej i odpowiednio zboostujemy partię, którą chcie-, chcemy, żeby wygrała, możemy sobie na przykład a, zboostować poparcie naszej partii w Moskwie, w Finlandii tutaj i w różnych tego typu krajach do następnych wyborów, nie? Austriacy mają problem oczywiście tutaj narodowościowy u siebie, tak? Więc mają mechanikę, na to można klikać, tak? Wybierać sobie różne korony państw i na przykład wybierzemy sobie koronę Galicji, e, i tak dalej i po zrobieniu odpowiednich celów tutaj w swoim ogromnym drzewku, e, możemy bawić się tymi mechanikami i je testować. Moi drodzy, jeszcze tak napomkując, Rosja może stworzyć po wyborach wielkie słowiańskie imperium, bo wiecie, że jak to się odblokuje, to masz jeszcze większe, dwa razy większe drzewko niż to. Rosja może stworzyć wielkie słowiańskie imperium. Jeżeli chcielibyście z tego odcinek zobaczyć, to co? Może trzy lajków i wjeżdżamy na tą Rosję, co? Względem technologii, no to tutaj sami chyba widzicie, że zbyt dużo się tutaj nie zmienia, tak? Więc zaczniemy standardowo i zaczniemy robić, moi drodzy, pierwszy cel w pruskim drzewku, czyli The Berlin Rally. No i trzeba troszeczkę niemiecką gospodarkę tutaj pobudzić, żeby zaczęła działać, bo będzie ciężko. Floty sobie na razie olejemy i zaczniemy robić same konwoje, no a tutaj staramy się robić cokolwiek, tak? The Berlin Rally, moi drodzy, under the Pomp Division Lark. Oczywiście, że tak. E, idziemy sobie w The Issue of Militias, bo musimy tutaj dążyć do jak najszybszych wyborów. E, I teraz co robimy? Reintegrate the Freikorps, czy Negotiate with Rome. No i ja teraz pójdę w ten, moi drodzy, Freikorps. Świetnie, pójdziemy tutaj w odnowienie, no bo musimy zrobić ten Consolidating Power, Duch Narodowy i dopiero będziemy mogli robić przemysły, żeby odblokować to drzewko, a to drzewko jest ogromne, zobaczcie na to. Legacy of e, Cilist. I tutaj są różnego rodzaju wybory. Śląsk czy wojna, stworzenie Stahlpaktu, pakt z Mosleyem, odbudowa w ogóle jakichś Niemiec i tak dalej. Trzecia węgierska rewolucja, moi drodzy, w Austrii. I teraz moi... Okej, Węgry proszą mnie o pomoc, support them i co tutaj się zostanie? Max Volunteer Forces yy, dostaną manpower i tysiąc broni. We Why die for Budapest? Po co ginąć za Budapeszt? Właśnie. Dobra, no to wesprę ich po prostu. Niech chociaż ten manpower dostaną, ja tam nie będę wysyłał jednostek. Cel konkretny zrobiony, świetnie, we are unstoppable, czyli wybraliśmy po prostu opcję numer dwa i teraz robimy Consolidating Power. No i teraz tak, udało nam się utrzymać Göringa u władzy. I teraz y, zrobiliśmy Consolidating Power, czyli musimy utrzymać władzę. Zróbmy sobie, moi drodzy, The Völkisch Issue y, albo The Great Industrialization Plan, niech się zacznie. Będziemy robić sobie teraz przemysł i musimy rozbić rewolucję Spartakusa, tak jakby, żeby Göring został, żebyśmy mieli dostępne to drzewko i tak dalej. Więc Prevent Arms from Reaching Spartacus, pierwsza opcja, i Ban Potentially Socialist Gatherings i pyk. I tu rewolucja powstanie prawdopodobnie za pięćset dni. Moi drodzy, teraz nam się odblokował wreszcie cel Raid Spartacus Safe Houses, czyli jego kryjówki napadamy, execute tutaj jakiegoś gościa, boom, świetnie, znowu Raid Spartacus Safe Houses, pyk, napadamy jak tylko możemy szybko, nie? Żeby oni mi nie powstawali. Wracając do tematu mojego południowego sąsiada się coś dzieje i teraz mamy Black Hand, Serbia ask for support in Serbian Civil War, serbska wojna domowa. Czy oni by mi było, by mi z nimi po drodze? No troszeczkę nie za bardzo, ale zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Send some troops, yy, moi drodzy, dajmy im tutaj, dostanę minus war support, ale volunteersy, wow, pretty conflicts are not our concerns. Nie chcę się mieszać w ten konflikt, to mnie nie interesuje aktualnie. Jest! Po najechaniu Spartakusa paręnaście razy nareszcie to mamy, moi drodzy. End the Spartacus Menace. Świetnie. Crushing the, of the, the crushing of the Spartakist. Świetnie. Remove revolution. O, no i to mi się podoba. Dziękuję. I teraz socjaliści mamy sto procent. Czy to będzie już praktycznie to, co, czego potrzebuję? Chyba tak. Chyba udało nam się uratować, że tak powiem, Prusy od rewolty. I nareszcie mam drogę Göringa zrobioną. Świetnie, od razu ją wrzucę. Niech się zaczyna. Świetnie. Reichsmarsch of Prussia. E, Code Göring. We need e, to form Germany to do this focus. No to te fokusy mogę zrobić dopiero, moi drodzy, po zrobieniu Niemiec. E, a ten fokus wojenny już mogę zrobić, ale wiecie co wam powiem szczerze? Ja bym sobie jednak dokończył robienie przemysłu. Uzbrójmy się i dopiero potem możemy wojować, że tak powiem, z całym światem, nie? Więcej cywilek i będzie w porządku, mi się wydaje. Aktualnie siedzimy, zbijamy bąki, że tak powiem, robimy sobie stabilność, war support i budujemy fabryki cywilne i powiem wam szczerze, że jestem już cholernie silny na tych Prusach. Dwie linie już prawie otworzone, za niedługo zaczynamy budować fabryki wojskowe i zbroić Göringa na swoją ofensywkę.
Oj, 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 Ruscy zaczynają się dogadywać ze wszystkimi na świecie. Austria coś zaanektowała, robi się coraz głośniej i głodniej w Europie. E, ja tutaj zacząłem już rozbudowywać fabryki wojskowe, bo to jest ten czas na wojnę i tutaj mamy Jäger Division, jakkolwiek się to nazywa. Robimy tutaj też kompanię wsparcia czołgów lekkich i będziemy musieli jak najszybciej nadrabiać tutaj wsparcie, bo jest, oj, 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 jest źle. Boże, nie mów mi, że jestem debilem. Nie, dobrze jest, już myślałem. The Hellenic Fatherland State seeks to join the Second Brother Coalition. Hellenic State. Czy my byśmy byli zainteresowani Grecją u siebie? A, zapraszam do sojuszu, kolego. I teraz zaczniemy, moi drodzy, prawdziwy Road to War. Jedziemy. The German National Revolution is at our doors. Will the Europe survive Prussian militarism? Or will they give up and simply join the coalition? O, to jest pytanie. No, takich planów raczej kraj skupiony na defensywie nie robi, prawda? <laughs> Względem swoich sąsiadów, więc chyba rozumiecie, co tu się wydarzy. Dywizje wystawione, mogę resztę olać. Robimy teraz ten cel. Tutaj będziemy raczej względem Saksonii negatywnie nastawieni i wreszcie mogę iść Superior Firepower. Robimy to, Andrzej. Czy udało nam się tutaj znieść demilitaryzację tego regionu w takim bądź układzie? I teraz Overrun Saxony, czyli ja wypowiem wojnę Saksonii. Saksonia jest tutaj i nie mam zbytnio armii, więc raczej tego pana chciałbym wykorzystać w ofensywie na Saksonię. Potrzebuję lotnictwa, które jest w opłakanym stanie aktualnie u mnie. Boże, mam tylko dwieście myśliwców i nawet nie mam kasów w produkcji, nie? Trzeba będzie to wielkie Luftwaffe odbudowywać. Czas na Saksonię, panowie, czas na Saksonię. Uuu, został zrobiony teraz The Vienna Award. Świetnie, Overrun Saxony, wypowiedzieliśmy wojnę Saksonii. Okej, z tego co widzę i ruszyliśmy. Nasze lotnictwo zaczęło działać i Saksonia raczej będzie państwem, które, no powiem tak, nie za bardzo widzę to, jak mi się przeciwstawiają. Raczej tutaj nasza pruska, pruska armia sobie poradzi. Enemy Air Superiority. Wow. A to nasze rzeczywiście. Bez artylerii, bo bez artylerii, ale dajemy radę. Pierwszy, pierwszy kraj do zjednoczenia Niemiec. Witam bardzo serdecznie. Witam z powrotem u siebie, Saksonio. Nie mam tutaj jeszcze eventów, nie mam tutaj nic. Jest okupacja. I teraz mam, moi drodzy, aneks Hanower. I z Hanowerem będzie o tyle zabawna, zabawna, o tyle problem, że Hanower jest gwarantowany przez Brytyjczyków. Ale zobaczycie, jaka jest świetna mechanika tutaj zrobiona. Konferencja w Hamburgu oczywiście. Send, one send Westminster an offer, czyli wysyłamy do United Kingdom mm, ofertę, żeby po prostu zgodzili się, moi drodzy, na wycofanie z tych terenów. No i teraz oni przez trzydzieści dni e, make threatening noises, czy have them, e, they have taken long enough i czekamy przez trzydzieści dni po prostu na wycofanie się Brytyjczyków i zobaczymy, czy to się zrobi, nie? Make threatening noises. Zróbmy tutaj takie threatening noises. Prussian increases threat e, departure. E, moi drodzy, zrobiliśmy konferencję w Hamburgu. Brytyjczycy mieli trzydzieści dni, żeby się wycofać. Wycofali się, zajęliśmy e, cały tutaj Hanower, nie Hamburg. Nie wiem, co ja mam z tym Hamburgiem.
I teraz po prostu robimy plan Bismarcka. Kończy się robić plan Bismarcka. Świetnie, mamy nowe decyzje. Tutaj mamy Legacy of Boom, sobie zaczniemy robić i dostaliśmy nowe decyzje. Declarate the Northern Confederation. Świetnie. German Northern Confederation. Boom. Powinniśmy dostać kory. Świetnie. Mamy Konfederację Niemiecką Północną. Dostaliśmy kory na te terytoria. Zwiększyliśmy rozpiętość naszych dywizji do dwudziestu siedmiu. Dodajmy jeszcze tu support Arte i no niech będzie. No i Osmanie mają pokój z Rosją z jakiegoś powodu. A o kurde, oni podzielili ten... Jezus, co jest z tą Rosją? Widzicie to? Ja pierdzielę, oni dążą do naprawdę jakiejś wielkiej federacji. Okej, zajrzałem w te drzewko. Tutaj jest wojna z Francją, tutaj jest wojna z Austrią, a tutaj jest anty, anty, że tak powiem, nie wiem, rosyjskie działania. Więc wiecie co, ja teraz pójdę e, przeciwko, kurde, jaki, jaka małpka. <laughs> Ja teraz pójdę przeciwko Bawarii i Austrii. To będzie o wiele lepsze rozwiązanie, że tak mi się wydaje, e, niż taki po prostu głupi atak przed siebie, tak? To jest wszystko marionetką Austrii. A tu jest Francja, proszę bardzo. No i zobaczymy, do czego nas to, że tak powiem, doprowadzi. Okej, świetnie. I teraz idziemy do obrony i będziemy się bronić. Czy, moi drodzy, idziemy for Free Germany? Idziemy for Free Germany. My ruszamy z ofensywą. Nie będziemy się bronić. Świetnie. I poszliśmy tutaj w sabotaż austriackiej armii i teraz robimy, moi drodzy, kolejny event, czyli Bawarczykom spadnie manpower, a my go zyskamy. Uch, no i moi drodzy, zaczynamy. Zaczynamy. Silesia War. Bawaria tutaj dostała duch narodowy, Recruitable Population Factor, bo wszyscy uciekają do mnie. E, tutaj będzie te, trzeba też się przed Austrią obronić jakimś sposobem. Nie wiem, dlaczego ta linia frontu się nie chce rozciągnąć, no cholera wie. Dobrze, staniemy sobie w ten sposób. E, no i czekamy. The Wave of Steel, moi drodzy. Before the morning bridge has begun, bla, bla, bla. Zaczynamy. Śląsk albo wojna. Albo oddajecie sabotage the Austrians is at war, czyli jeżeli będę w stanie wojny, mogę ich sabotować, zobaczcie. Dostaną Division Organization i Army Organization minus dziesięć procent, więc wydaje mi się, że jak rypniemy, to ino roz. Prusy żądają e, e, Śląska. Nie mogę robić żadnego na razie eventu dalszego, ale zróbmy sobie coś takiego jak tutaj decyzję. Kolejną będę miał do odblokowania. Austria denies. No to panie Austriaku, witamy bardzo serdecznie. To jest droga wojenna. This is the war, moi drodzy. To jest wojna. E, sądzę, że tu są czerwone dymki, ale po chwili powinny stać się zielone po chwili. Takie mam nadzieję przynajmniej. Uuu, uf, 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 uf. Ale powzywane tutaj było co nieco z tego co widzę. Tutaj jasny gwint. Czemu taka jest słaba defensywa? Dobrze. Panowie, Uhuhu. Panie Guderian, pan od Ruska niech odejdzie i pan niech mi tu przyjdzie na granicę. I teraz robimy e, appeal to the people for war, tak jest, i sabotage the Austrians. I to, to na to trzeba czekać i będziemy na to czekać bardzo mocno. O, nareszcie, nareszcie się linia frontu zrobi normalna. Wy macie dołączyć tu. Super. Dziwi mnie to, że dywizje rozpiętości dwadzieścia siedem tak w takim szybkim tempie ta, tracą organizację. Ale cóż, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, prawda? Jak to się mówi.
Ale tutaj nasza... No musimy tutaj. Ofensywa, moi drodzy, ofensywa. Trzeba tę prowincję odbić. Mam nadzieję, że się uda w jakiś sposób. Dobra, pomoc jest, wsparcie jest. Powinni zostać odepchani. Leci Guderian na pomoc. Oho, Austriacy chyba stracili impet natarcia, z tego co widzę. Postaramy się tutaj troszeczkę ich poirytować. Stracili impet, stracili definitywnie impet. Mhm. Czy oni mają ten duch narodowy już? Trzeba jeszcze czekać. I kolejny sabotaż, boom, na piętnaście dni. Wspaniale. Prosiłbym, żebyście zrobili tu kontrę. No panowie, to tu nawet nie masz czym gadać. Dobra, kolejny sabotaż poleciał. Patrzcie, oni stracili w tej wojnie trzysta tysięcy ludzi. Ja wezwę swoich sojuszników. Proszę bardzo. Bum. I mam darmowe, e, darmowe expik. Mogę sobie na Austriakach doktrynę wyfarmić. Panowie, kontra. Trzeba ich wypchać dosłownie z naszych ziem, bo ja nie mogę pozwolić, żeby to tak wyglądało, nie? O, no i nareszcie technologie, panowie. <laughs> Poczekamy na kolejny e, sabotaż. Pyk, proszę bardzo. Ale mnie atakują cały czas. Ty, a co z moim sojusznikiem? E, radzą, radzą sobie, radzą sobie, zobacz, radzą sobie. Austriacy z Bawarczykami mnie masowo atakują, zobaczcie. To jest najdziwniejsze. Oni stracili osiemset, czterysta tysięcy manpowera. Tu cały czas jest prowadzona ofensywa. I czekamy teraz jeszcze raz na sabotaż, nie? Okej, sabotaż przestał być i powiem tak, ja chwilę chyba postoję, albo nie. Nie mogę tego zrobić. Nie mam pięć tysięcy w stockpile'u yy, broni. O, teraz mam pięć tysięcy stockpile'ów broni, robimy sabotaż. Bum, okej, świetnie. Zaatakowali, wypalili się, wypalili co swoje. Dominacja powietrzna jest taka, no bym powiedział pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Tutaj w Saksonii lata o wiele więcej maszyn. I teraz chłopaki, bum. Ruszamy na Austrię, zobaczymy, co z tego będzie. Wow, oni też mają dobrą defensywę. No, w Czechach powiem wam, że są nie do zatrzymania, ale tutaj na Śląsku jest breakthrough. Na Śląsku mamy ogromny breakthrough. Mam nadzieję, że wojsko pruskie będzie w stanie je wykorzystać. Powiększyć front, bo tutaj są chyba fortyfikacje poziomu siódmego. Dokładnie tak, dlatego Prus, dlatego my jako Prusy się odbiliśmy, bo tutaj naprawdę były fortyfikacje. Teraz będziemy w stanie, powinniśmy być w stanie przejść już dalej, przez Śląsk chociaż, bądź naokoło, bo tak walimy tempo głową w mur aktualnie. Okej, proszę przestać i stańcie sobie. Przeorganizować się i ruszymy do kolejnej ofensywy. Uuu, Francja się mobilizuje przeciwko nam. Jasny gwint. Panie, ja karabinów potrzebuję, dajcie... Ty, ucinamy z broni, yy, z artylerii ucinamy, przepraszam bardzo, karabiny. Bum, bum, w ten sposób to zróbmy. Ucinamy broń jak możemy, jak najwięcej tutaj trzeba dodać do broni, bo powiem wam, że Francja się przeciwko nam mobilizuje i to nie są żarty. Ty, albo kończymy wojnę szybką z Austrią, albo jesteśmy w czterech literach. O i tutaj te, o dobrze, że Austriacy zaatakowali chociaż. Kolejna doktrynka, dziękuję bardzo. Nie no, chyba spoko jest, tak mi się wydaje. Jakbyśmy uderzyli tutaj w trzech, bum, to te dwadzieścia siedem rozpiętości sobie powinno poradzić, ale tu są pewnie bunkry, nie? Tysiące bunkrów. Non-Aggression Pact with Russia, no jeszcze tego by mi brakowało, żeby Ruscy wypowiedzieli mi wojnę, nie? Tędy się staramy przedostać, ale chyba oj, oj, oj. No i nie będzie to dobre. Dobra, stójmy, stójmy, na razie ich brońmy. Wielkie Prusy w defen... O, właśnie o to chodzi. Francja wypowiedziała mi wojnę, czyli jest problem, nie? Jest problem, panowie. Jest nie lada problem. Trzeba, niestety, że to powiem, ale trzeba się przerzucić do defensywy. Dobra, na szczęście część moich dy- dywizji dotarła tutaj i będziemy w stanie prowizorycznie zatrzymać mojego przeciwnika. Dobra, Grecja oczywiście, nie wzywam was do wojny z Francją, stary. Bo, o Boże, Włosi jak zwykle, nie? Włosi typowa zagryweczka, kto by się spodziewał. Guderian, ty jesteś moją aktualnie jedyną nadzieją, więc ty będziesz się bronił na tych prowincjach. Okej? A mo- moje dywizje się skupią tylko i wyłącznie na Austrii, stary. To jest jedyna rzecz. Właśnie o to chodzi. Trzeba zniszczyć Austrię, moi drodzy. Ma jesteśmy w wielkiej wojnie. I tutaj już nie ma żartów. Promote, yy, o świetnie, Weekly War Support. The Fate of the Balkans mogę zrobić. Yy, Pressure Russia to intervene against Austria. Wow, mogę presję na Rosję wyłożyć, żeby... Dobra, ale to poprawiajmy sobie relacje z Rosją aktualnie. Okej, poprawiajmy sobie relacje. Może jakiś handelek. O, ropy bym sobie wziął od Rosji, na przykład za dwie fabryki, żeby polepszało to też re relacje, prawda? Tutaj jesteśmy w stanie na razie ustać przeciwko Francuzom. Zobaczymy, co będzie w praniu, wyjdzie. Tu jest ogromny problem, że tak powiem, bo tutaj jest od groma naprawdę jednostek austriackich. Patrzę na relacje z Rosją i powiem wam szczerze, że rosną tak bardzo powoli. Okej, inwazja leci, morska, oczywiście, kto by się spodziewał. Oczywiście, że tak, to było wiadome. Russian state accepts our offer of non-aggression pact. Świetnie, The Stahlpact został zrobiony. Czy mógłbym coś tutaj zagadać? Focus on European Nationalism czy Push for the Revolution Worldwide? Mnie interesuje tutaj Europa bardziej, wiecie? Dokładnie, mnie interesuje bardziej Europa. Mam oczywiście trochę broni i trochę artylerii, więc wiecie co, ja tutaj zrobię, żeby was nie skłamać, sześć dywizji jagerów, żeby oni tutaj garnizonowali tylko prowincję, bo jest The Stahlpact, świetnie. Oho. I teraz, moi drodzy, staramy się pressure Russia to intervene in the war. Relacje mamy ogromne teraz z Rosją, więc mam nadzieję, że się uda. Mhm. Udało mi się. Rewolta w Kongo jest. Świetnie przeciwko Francuzom. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze się trzymamy. Bardzo dobrze. Russia pledges to support our cause. Ruscy nas wesprą. Okej. Rosjo. Rosja cię naprawdę potrzebuje tutaj, nie? Tak bez żartów. Ja cię naprawdę, Rosjo, potrzebuję. No ale mają support our cause zrobić, tak? E, The Fate of the Balkans. Niech będzie, może to trzeba zrobić. Promise Italy Balkan Dominance. Whatever happens, happens. Dobrze, obiecam Włochom dominację na Bałkanach. Zobaczymy. Kolejny problem, czyli głupie desanty dwadzieścia cztery na siedem. I tutaj jakieś dywizje poustawiamy zaraz. Musimy zbierać więcej broni. Ty, Rosja, gdzie wy jesteście? Invite Sweden to the Brothers Coalition. No na razie nie mogę. Tak jest! Komu nie wypowiedzieli wojnę? Boże, myślałem, że mi... bo bym się już popłakał. Ale Rosja zainterweniowała w wojnie przeciwko Austrii. Proszę, możesz przejść przez moje terytorium, Rosjo. Zapraszam, zapraszam, Rosjo, zapraszam. A tu Francuzi się wypalają na moich dywizjach, nie? Ale tu się robi problematycznie, kurde, powiem wam szczerze, bo to jest takie wypalańsko na pięćset procent, że tego się nie da opisać. Tu jeszcze kolejny desant chyba znowu poleciał. No właśnie o tym mówię. Tu trzeba pana garnizoniarza zrobić. Leć, Karl. Francja zainterweniowała w wojnie przeciwko Rosji. Jezus Maria, co tu się dzieje? Fabryki wojskowe, Arbeit. Robić. Robić, robić, robić. Dobra, leć tu. Dobrze. Francja przeciwko Rosji zainterweniowała, nie? Ty, ale Austriacy powinni teraz wylusować yy, babola, że tak powiem, ponieważ... O, właśnie o tym mówię.
Panowie, po dwie po jednej dywizji. Słuchaj, trzeba się przeorganizować, Andrzejku. Ruszaj. Manstein, ruszaj. Ruszaj, Manstein, bo naprawdę jesteś, chłopie, potrzebny tutaj na pięćset procent, nie? Dobra, czy to uda mi się opanować? Gońcie go i idź tu. Świetnie. I ty będziesz tutaj bronił portów. Żeby nie marnować equipmentu Jagerów, ustawiam tutaj rozpiętość po prostu dziesięć yy, i oni będą tutaj mieli za zadanie stać i garnizonować. Wow, ale wszyscy zostali wezwani. Zobacz, a nasza interwencja idzie dosyć szybko. Przebijamy się. Yy, powiem tak, gdyby nie Ruscy, przegrałbym tę wojnę, nie? No i już w komentarzach widzę, nie? No Łukasz jak zwykle szczęśliwy, jak Rosja do sojuszu zaprasza, nie? Okej, prowadzimy naprawdę wielką ofensywę i dzięki Rosji wygrywamy. I <laughs> ja wiem, jak to brzmi, ale naprawdę dzięki Ruskim wygrywamy, bo gdyby nie oni. The Fall of Prague! Udało nam się zdobyć Pragę, moi drodzy. Świetnie, dobra. Ruszamy. Mam nadzieję, że kapitulacja Austrii mogłaby nas wyzwolić. The Fall of Krakow! Kraków, the capital of Galicia and major holding to the Austrian Empire, has fallen into the Russian state. Okej, czyli Ruscy zdobyli Kraków. Ruscy zawołali Serbów od tyłu. Bardzo fajnie. Kolejny desant leci na Eastern Prussia, ale raczej tu się utrzymamy. No nie, no chłopy desant przez Bałtyk zrobiły. Śmiechu warte, nie? Ach, no tego się nie spodziewałem już, naprawdę. Dobra, ale już nie mogę zatrzymać ofensywy. Moi drodzy, ja jestem przed Wiedniem. Ja, przed, ja jestem praktycznie w Wiedniu. Jest, The Fall of Vienna. Udało nam się zdobyć, moi drodzy. Pruskie wojska weszły do Wiednia. Albania zrobiła pokój z Włochami. Żeby Austriacy skapitulowali, to brakuje im naprawdę niewiele. Blaskowitz, nic nie dostajesz, ale ofensywa jest prowadzona bardzo mocno i bardzo mnie to cieszy. The Greatest China War. Ty, moi drodzy, bunty w Chinach i Wielka Wojna, okej. Okej, Bawaria skapitulowała. Fighting Gust of Ambitions. F funding, przepraszam. Prepare the Untermechen. Nie wiem, co to jest. Dobrze, zobaczymy. Chyba będę mógł poprosić Francję o dołączenie do nas. Świetnie. Ty, te republiki coraz mniejsze to kapitulują i to mi się bardzo podoba. Lecz musimy troszkę Guderianka rozciągnąć. Okej, właśnie, broń się. I ładnie weszliśmy. Oj, oj, oj. Ty, my, moi drodzy, my ich szczerze. Treaty of... Mm, Jezus, za to kocham takie mody. Oskryptowane konferencje pokojowe, nie? The Fall of Budapest. Udało się zdobyć Budapeszt. Austria, White Peace. We are victorious over the Austrian. Bismarck smiling in his grave. Świetnie. Zaanektowaliśmy wszystko. I poszedł White Peace z tymi terenami. Czy coś tu jest do zrobienia? Jeszcze chyba nie. Austriackich operacji nie mam. Bismarck się cieszy. Udało im się, no i nas y, po prostu odbiliśmy te tereny. Y, Węgry zostały marionetką włoską, bo im obiecaliśmy dominację. Tutaj jest y, Włochy, tutaj jest Austria nasza, okej. Czyli teraz my, moi drodzy, usuwamy linię frontu Guderiana, dajemy pana Mansteina i praktycznie wio na Francję, no. Wio na Francję polecieliśmy. Nie mogę tutaj skusić y, Szwedów jeszcze, żeby do nas dołączyli. Ale to chyba będzie dobre. Czekaj, no przejdę tędy, pruskie wojska, dawaj, dawaj. I linia Maginota, czy jest linia Maginota? A, dwójki bunkry, to easy, to jeszcze jest do przebicia, nie? Tutaj małe wsparcie moich brygad lotniczych, może dla tych panów w tych terenach tutaj, świetnie. Ty, wleźliśmy, rozlaliśmy się, moi drodzy, jak gangrena we Francji i chyba chłopaczki, oj, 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 a gdzie jest Francja? Oj, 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 jak to możliwe, że Francja w Królewcu, no jak to możliwe? E, Julius Evola claims Occitania. We will, we are willing to split France z Włochami, czy France is ours? Francja jest nasza, ej, słuchaj, kolego, nie proszę tutaj nie kłaść, wiesz, łapek na moje terytorium. Wielkie Niemcy mają dowodzić yy, Europą, a nie jakieś tam pizzameny. Nie zezwalamy na to dosłownie. No, ale z tego co widzę, to Francja to naprawdę interweniując w wojnie przeciwko nam, sama się pokonała. <laughs> Tak naprawdę. Ci jeszcze kombinują z papieżem. Jezus Maria, dlaczego robicie papieżowi krzywdę? <laughs> Dajcie mu spokój. Dobra, jesteśmy pod Paryżem, to już chyba raczej zwycięstwo będzie proste. Oj, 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 przez rzekę dwieście softa, dobra, to, to już raczej chyba wiem, jak to się skończy. Westfalia kapituluje, świetnie. Czy mógłbym zrobić... Jest, moi drodzy, The Fall of Paris i poczekamy na konferencję pokojową i zobaczymy, jak oskryptowany mógłby być pokój, e, moi drodzy, w wojnie z Francją. Prepare the Margette, ok, świetnie. Asks e, for the Swiss Junta to join Gers, świetnie. Siema, chcielibyście dołączyć do nas? Operation tutaj is at war with Austrian Empire i National Populist. Ok, ale już Austrię pokonałem. Ok, The Treaty of Vienna, moi drodzy. The Treaty of Westphalia. O Jezus, co tu się dzieje się? Dziękuję bardzo. A New Order is dawning. Okej. Boom, francuska Algieria wypowiada nam wojnę. French Empire capitulated. I jaki był pokój? Teraz? Okej, zobaczmy. Um, German Southern France. I to są wszystko nasze papety. Par Paris. O, ale fajne. Ej, podoba mi się. Ładnie to zostało zrobione. Okej. Brothers in Our Arms zostało przerwane, bo nie jesteśmy w wojnie. Rozumiem. To mogę olać. Germany requests Slovenia and Tyrol. To mogę olać. The Mosley Pact. Mosley jest w Anglii? Nie, nie ma Mosleya. To czemu mogę zrobić ten cel? No nie wiem, zobaczymy. We can lower autonomy of the subject. Boom. Proszę bardzo. Ty, Szwecja nie dała mi żadnej odpowiedzi, czy chce do mnie dołączyć, czy nie, ale teraz możemy kliknąć jedną z najważniejszych rzeczy. Form Germany, moi drodzy. Boom, the unification of Germany. Today at the Berlin Reichstag, Hermann Göring announced the uh, unification of Germany. Mamy to. Powstała, powstały, przepraszam bardzo, Niemcy z powrotem. Udało nam się zjednoczyć. Mhm. La Resistance Raids. No to tutaj będą niezłe bunty, nie? Ale fajna mechanika, czaisz? Jest twój puppet, nie? Eee, ma bunty i ty możesz La Resistance Raids robić na przykład na terytoriach twojego puppeta, żeby ulżyć mu. Wiesz? Crush the Resistance. Boom. Oni jeszcze idą. Crush the Resistance. Boom. I kolejny Resistance tutaj będzie. Kolejny Resistance. Boom. I teraz robimy, moi drodzy, Lower French Resistance, czyli tutaj będziemy robić różne rzeczy, żeby po prostu francuski bunt się opanował wręcz w tych prowincjach, bo są źle nastawieni. Dostałem siedem dywizji do garnizonów, nie wiem, po co mi to potrzebne. Powiem wam tak, świetna modyfikacja. Napiszcie, czy zobaczylibyście jeszcze Austrię na przykład i Rosję na tej modyfikacji. Z chęcią bym sobie pograł przeciwko takim Prusom. To mogłyby być ciekawe doświadczenie. Jeszcze jest Francja w ogóle tutaj do gry. Reszta krajów jeszcze niestety nie ma drzewka, ale modyfikacja Palce lizać. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, a jeżeli chcecie zobaczyć, czy Francją da się wybronić startując w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, to kliknijcie ten materiał.